Witam na kanale Don Pedro. Dzisiaj wybieram się do Magnolii odwiedzić tamtejszą strefę gastro. Jestem już w strefie gastronomicznej przy kinie Helios. Postaram Wam się tutaj pokazać wszystkie punkty i w kilku z nich zaprezentować jedzenie. Jak macie ochotę, to możecie w komentarzach napisać, w których punktach gastro, czy w których restauracjach Wy chętnie jadacie. Oczywiście mam na myśli tych punktach w Magnolii. No, zaczynamy od końca, czyli na początek pasibus, burgery, kuchnia azjatycka Express Oriental i tutaj się na chwilę od razu zatrzymamy. Jest to punkt samoobsługowy, więc jedzenie nakładamy sobie sami. Mamy pełną wolność wyboru. Ja sobie biorę makaron, do tego jeszcze ryż z warzywami. Jak widzicie, porcje nakładam takie niewielkie. Ziemniaczki opiekane też lubię, więc czemu nie? Co do mięs, to boczek z bazylią tajską. Do tego jeszcze sobie wezmę żeberka w sosie barbecue, które lubię. I na koniec jeszcze wieprzowina z grzybami mun. To jest mój wybór na dzień dzisiejszy w tym miejscu. Teraz tylko wystarczy podjechać do kasy, zważyć, zapłacić sześć złotych dziewiętnaście groszy za sto gram i można konsumować. Ryż bardzo fajny, nie za twardy, nie za miękki. Makaron chiński, prawie jak spaghetti. Makaronik też jak zawsze smaczny, delikatny, miękki, fajny. Bardzo lubię te danie. Boczek z bazylią tajską, tak się prezentuje. Sam boczek w smaku to danie jest dosyć łagodne, delikatne. A ja lubię boczek, więc często też po nie sięgam. Ziemniaczki opiekane, mini ziemniaczki. Bardzo fajna sprawa. Nie wiem, czy to chińskie danie, czy azjatyckie, ale tu często są te ziemniaczki, więc nie pogardzę. I boczek, tak trochę te malutkie dzisiaj kawałeczki, nawet kosteczek nie widzę. Ale mięsko, powiem szczerze, wyśmienite. Wyśmienite, ten sos tutaj barbecue, on taki trochę schińszczony jest, znaczy ja upraszczam, że chińskie, bo tak się mówi Chińczyk, Chińczyk, ale to jest kuchnia azjatycka. Yy, te żeberka to jest rewelacja dla mnie. Ja w ogóle jak tutaj czasami przychodzę i nie ma żeberek, to w ogóle nie biorę nic do jedzenia. Natomiast jak są żeberka, to wtedy sobie właśnie komponuję takie danie.
I wieprzowinka jeszcze z grzybami mun. To danie też jest delikatne, łagodne, aczkolwiek tutaj robotę robią te grzyby. Duże grzyby, pyszne. A danie, które śmiało mogę polecić, tym bardziej, że sami sobie komponujecie. Oczywiście jest też kurczak, kaczka, no do koloru, do wyboru. No dobra, ale lecimy dalej. Kolejny punkt to Nordfish. I tutaj też się zatrzymamy na chwilę. W Nordfishu mamy też do koloru, do wyboru. No i można, są dwie opcje. Można sobie zamówić dania już gotowe lub jak widzicie teraz, to są dania, które można sobie samemu komponować i nakładać ile wejdzie w cenie dania. Więc jak ktoś ma ochotę na taką rybkę, to sobie może wybrać osobiście, a jak zamówi danie gotowe, to jest loteria, co podadzą. Ja zdecydowałem się na dania gotowe, czyli takie mini zestawy, zestawy. I mamy tutaj chips and fish, krewetki w panierce oraz fish burgera klasycznego. No to kosztujemy chips and fish. Tutaj w składzie jest dorsz, dorsz czarny z wybrzeży Islandii. Cena chips and fish z dorsza czarnego szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, frytki oczywiście trzeba podsolić. Frytki same w sobie bardzo dobre, smakują mi. Sosik dodatkowo sobie wziąłem konkretnie do krewetek. Sos miodowo-musztardowy. dwa złote dodatkowo. Krewetki, cena dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za trzy sztuki. Krewetki w panierce, aczkolwiek ta panierka mi się nie podoba, nie smakuje mi. Ogólnie y, panierki są twarde, trochę im się przeciągnęły, przy, za bardzo są przysmażone. Aczkolwiek sama krewetka sobie bardzo smaczna, y, znaczy w zasadzie nie ma jakichś dodatkowych smaków, nie czuć jakichś przypraw dodatkowych, ale jest jędrna, soczysta.
I spróbujmy tego fish burgera.
Fish burger y, też lekko przypieczony za mocno.
Jak on smakuje.
Fish burger jest z delikatnej bułki sezamowej. W środku sałatka szwedzka, cztery kawałki prawdopodobnie mintaja, miks sałat, cebulka i sos tatarski. Ewentualnie można sobie wybrać sos pikantny cebulowy. Cena szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dorsz, mimo tej przypieczonej za mocno panierki, jest <clears throat> no, nawet soczysty. Ten sos tatarski niekoniecznie też mi smakuje, bo jest dla mnie za, za kwaśny. Jakbym miał drugi raz wybrać to danie, to bym sobie wziął pewnie ten sweet chili. No to maszerujemy dalej. Kolejny punkt to Burger King. Oczywiście burgery. Też czasami lubię sobie zjeść tutaj burgerka. Kolejny punkt to Pizza Hut Express. Tutaj mamy tylko jakieś podstawowe pizze na szybko. Natomiast jeżeli macie ochotę skorzystać z pełnego menu Pizza Hut, to należy tutaj skręcić w prawo za Expressem, iść do końca i tam na końcu po drugiej stronie Magnolii jest Pizza Hut z pełnym menu. Ale my pozostajemy w strefie gastro przy Helios, więc dalej mamy Mango Mama.
Kuchnia indyjska, jak to woli kuchnia hinduska. Jest to dosyć nowa restauracja w tym miejscu. Tutaj jeszcze nie jadłem, piłem tylko mango lassi, które jest całkiem smaczne. Subway, kanapki rodem z nowojorskiego metra i Sewi Kebab, przy którym się zatrzymamy na dłużej, bo to przecież nowe, adoptowane polskie danie narodowe. Jeden z mniejszych punktów gastronomicznych, co nie znaczy, że ma mniej klientów. Tutaj zamówiłem Doner Kebab Mix, cena trzydzieści cztery złote. Pięknie się prezentuje to nasze nowe, adoptowane danie narodowe rodem z Turcji. Tak sobie żartuję, ale coraz częściej się słyszy takie głosy, że to nasze nowe danie narodowe. No tak czy inaczej w wielu miejscowościach łatwiej jest już dostać kebaba, spotkać kebaba niż schabowego, a już o mielonych to w ogóle nie wspomnę. Oczywiście z tego powodu nie będę narzekał, bo ja lubię zjeść dobrego kebaba. Tutaj wziąłem sobie wersję mix, czyli mięso wołowe, baranie, różnie to bywa. Mięso z kurczaka też oczywiście jest. Sosy trzy sobie wziąłem. To jest niby czosnkowy, ale to jest czosnkowo-koperkowy. Ostry, pikantny, słodko-pikantny i ten sos to jest po prostu rewelacja. O, uwielbiam go. Jest jeszcze sos ten taki pomarańczowy, żółtawy, musztardowy. Ale to jest sos łagodny, ale jest to od razu mówię o smaku y, curry. Sól oczywiście, pieprz to obowiązek. Doprawić trzeba, żeby smakowało lepiej. Osobiście wolę sam kurczak, kebaba z kurczakiem, ale wziąłem specjalnie, żeby pokazać taką różnorodność, tak, na talerzu. Tak czy inaczej, no ten kebab, jak ja to mówię, heblowany, heblowane wióry, no ma specyficzny smak. No, ja nie jestem w stanie go określić, czy jest dobry, czy niedobry. Co do kurczaka, to jest rewelacyjny smaczek, ten kurczak z przyprawami. Frytki tutaj bardzo dobre, takie prawie jak w McDonaldzie. Co by nie mówić o McDonaldzie, to frytki mają tam, do-, mieli przynajmniej dobre zawsze. Warzywka świeże, a szczególnie lubię cebulkę, która jest ponoć bardzo zdrowa i rekompensuje świadomość tego, że jemy tego niezdrowego kebaba, przegryzając jednak zdrową cebulką.
Cebulka jest zdrowa i uwielbiam świeżą cebulkę.
Idziemy dalej, mamy po prawo dalej salad story, czyli już wiadomo sałatki różnorakie, z mięsem i nie tylko, znaczy warzywne i nie tylko. Dalej kuchnia Marché, to jest kuchnia na wagę, cena też sześć dziewiętnaście, niezależnie co się nałoży, dosyć duży wybór, głównie kuchni polskiej. Tutaj za chwilę mamy Helios i w Heliosie też coś znajdziemy do przegryzienia.
Tak to oto właśnie chodzi, te złote kuleczki z daleka, mieniące się w blasku neonów. Złoty, bursztynowy, pyszny popcorn karmelowy, jak ja to mówię. A uwielbiam, uwielbiam słodziutki, wolę ten niż solony. Popcorn karmelowy jest w cenie od dwudziestu pięciu złotych za małe do trzydziestu jeden za mega. Ja sobie wziąłem y, duży, cena dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt i tak będę go jadł dwa dni jakoś. Uwielbiam ten popcorn, szczególnie jak jest całe ziarna kukurydzy są oblane w karmelu, są chrupiące i słodziutkie. Mniam. Zbliżamy się ku końcowi naszej podróży. Widzimy tutaj McDonalda. W McDonaldzie chętnie bym sobie zjadł ciastko jabłkowe, obok K F C. W K F C chętnie bym wypił sobie szejka karmelowego, ale to może już następnym razem. Cześć!